Ale też produkt. No bo tak, skoro to u nas dopiero raczkuje, to też fajnie widać tutaj po YouTubie, gdzie mamy content na, na, na polskim YouTubie i content na, powiedzmy, anglojęzycznym YouTubie, to jest, jest przepaść, tak? Tutaj Daniel właśnie na backstage'u powiedział, że to jest, jest, jest duża różnica, ja się właśnie z tym zgadzam, więc jeśli ktoś ma zasoby czasowe dwie trzy godziny dziennie, chłoniesz wiedzę, którą masz na anglojęzycznym YouTubie i przekładasz to na język polski, tak? To samo nagrywasz tylko po polsku. Ja zaczynałem na YouTubie od kontentu, jeśli chodzi o strony internetowe, gdzie nie było tak naprawdę żadnego kanału WordPressowego i zobaczyłem, że to za, bardzo dobrze żre na anglojęzycznym YouTubie. I tego mi brakowało, bo nie miałem się z czego uczyć, tak? Więc uczyłem się z anglojęzycznych kanałów, więc to, co się nauczyłem, nagrywałem po swojemu, tak? I w ten sam sposób teraz można to zrobić. Budować swoją silną markę osobistą właśnie w niszy sztucznej inteligencji, chłonąć wiedzę i przekazywać ją na język polski, tak? I do tego oczywiście można zarabiać na swojej wiedzy, tak? No tutaj ja jestem tego przykładem. Dwa kursy wypuściłem, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję. Ogólnie na kursach, już nie to, że tu się chwalę, tylko na samych kursach zarobiłem prawie dwa miliony złotych i jakaś z tego duża część to, jest, to są właśnie te, te dwa kursy ze sztucznej inteligencji, tak?